Dobry wieczór Państwu. Przede wszystkim mówiąc o meczu, to y, trzeba podkreślić, że spotkaliśmy się naprawdę z bardzo dobrym zespołem. Zespół grający bardzo nowoczesną, taką zorganizowaną piłkę. Ciężko y, było dochodzić do sytuacji bramkowej, gdyż szybko Urugwajczycy organizowali się po stracie piłki. Mając w swych szeregach kilka indywidualności, no musieliśmy być ciągle skoncentrowani, uważać nawet na te pojedynki jeden na jeden. Widzieliśmy, co potrafi zrobić Suarez, widzieliśmy, co potrafi zrobić Cavani i do tego można dodać jeszcze kilku, więc dostaliśmy taką sromotną lekcję bardzo dobrego futbolu. Przekonaliśmy się, ile nam też jeszcze brakuje do czołowej drużyny świata, drużyny, która w ostatnim okresie być może miała nie najlepszy czas dla siebie. Te wyniki z eliminacji nie były najlepsze, ale to wbrew pozorom zadziałało na naszą niekorzyść, gdyż Urugwajczycy, wszyscy widzieliśmy, potraktowali ten mecz bardzo serio, a pomimo to uważam, że we fragmentach możemy też być zadowoleni z tego, co działo się na boisku, chociaż na pewno nie, nie jesteśmy zadowoleni z wyniku końcowego, ale jesteśmy zadowoleni z tego, że mogliśmy porównać siebie do tak dobrego zespołu. Dziękuję.
Dziękujemy, panie trenerze. Poprosimy o pytania. Proszę, panie Michale.
Panie trenerze, czy zgodzi się pan, że takiego meczu pan właśnie potrzebował? Bo e, po tych kilku miesiącach pracy e, ta, ta, ta budowa, jakby to, co zobaczyliśmy z Anglią, wszyscy byli zachwyceni, pan został obwołany cudotwórcą, Glik z Wasilewskim obrońcami nie do przejścia, a teraz wiemy, że te trzy miesiące, tak, trzy do, do meczu z Ukrainą, no, no to trzeba pracować.
No ja powiedziałem to przed kamerami, że co nam pozostaje? Nic, tylko przeanalizować to spotkanie, wyciągnąć wnioski i ciężko pracować, bo nie znajdziemy z dnia na dzień zawodników pokroju Cavaniego i innych, natomiast tylko pracą, organizacją gry, taktyką możemy chcieć zbliżyć się do poziomu tych drużyn. Ja i tak uważam, że Urugwaj moim zdaniem mimo wszystko był wyma- bardziej wymagającym przeciwnikiem niż Anglicy. Może będę w tej chwili niepopularny i trochę zdeprecjonuję ten mecz z Anglikami, ale tak to wyglądało z boku. To nie było widać, że jest to mecz towarzyski. Tak jak mówię, to tempo akcji było czasami o wiele wyższe niż w meczach tych o punkty. Czy był potrzebny? Każdy mecz z tak dobrym przeciwnikiem, uważam, jest bardzo pożyteczny i tak jak powiedziałem, jest, jesteśmy zadowoleni, my trenerzy, że Spotkaliśmy się z tą drużyną, natomiast no, nie jesteśmy zadowoleni z wyniku, bo, bo był taki moment właśnie, gdzie strzeliliśmy bramkę na dwa jeden i to jest trudny moment dla drużyny. Wszyscy jeszcze są myślami przy tej bramce, wszyscy myślą o tym, jak wyrównać i nagle jest to rozprężenie, gdzie pada bramka na trzy jeden i praktycznie mecz się zakończył.
Dziękuję bardzo. Są pytania jakieś jeszcze? Proszę tutaj, może do mikrofonu.
Maciej Przerwa, sędzia piłkarski kropka p l. Panie trenerze, wpada bramka na dwa na jeden dwa dla Polaków i nagle strzelacie, strzelają nam bramkę Urugwajczycy. Nie podcięło troszkę skrzydeł naszym zawodnikom?
No powiedziałem właśnie, że to był taki trudny moment, po którym y, można powiedzieć tak po piłkarsku, że mecz się zakończył. Tu euforia, bo jest dwa jeden, nagle y, za minutę jest znowu trzy jeden, czyli dwie, dwie bramki do odrobienia. I jest coś takiego, że na boisku czuje się, na ile można sobie pozwolić i na ile można jeszcze odrobić straty z konkretnym przeciwnikiem. W wypadku Urugwaju myślę, no nie było to już, może nie, że nie było realne, ale było to bardzo trudne.
Dziękuję. Proszę, panie Michale.
Ja mam dwa pytania tak od razu ostatnie. Kamil Glik i Marcin Wasilewski, bo oni dzisiaj w pierwszym... Marcin Wasilewski faulował na czerwoną kartkę. Oglądaliśmy to w, w powtórkach. No to ci obrońcy byli za wolni, za mało zwrotni. Co się dzieje z Wasilewskim? On nie gra w klubie. Czy pan się nie boi, że ta obrona do wiosny nie wytrzyma? I drugie pytanie, czy widząc to, jak gra, bo to pozytyw, Szymon Pawłowski w drugiej połowie, teraz po meczu nie zdecydowałby się pan go wpuścić od pierwszej minuty, bo praktycznie żadnego błędu nie, nie popełnił. Bardzo dużo dobrego wniósł moim zdaniem.
No myślę, że nie. Zacznę od drugiego pytania. Mimo wszystko nie zdecydowałbym się, gdyż yy, chciałem postawić na bardziej doświadczonych zawodników, gdy Szymon też wszedł i parę minut, może nawet i trochę więcej, wchodził w ten mecz. Nie od razu zaczął grać. To trochę trwało, zanim miał pierwszą akcję. Jeżeli chodzi o obrońców, no to nasi obrońcy nigdy nie byli sprinterami. Taka jest prawda. I na tle sprinterów z Urugwaju, no to tak wyglądało, a nie inaczej. I nie jesteśmy, powiedzmy, osobami, które dokładają szybkości zawodników. My możemy starać się utrzymać zawodników w optymalnej szybkości, natomiast jest to cecha najmniej wytrenowalna, jeżeli już mówimy o szybkości. I należy spojrzeć może na to trochę inaczej, że takich napastników jak ta dwójka szybkich, sprawnych, technicznych, aż całych zastępów nie ma w Europie, więc trochę spokojniej do tego może podejdźmy.
Dziękuję. Proszę, proszę, proszę mówić do mikrofonu, dobrze?
Panie trenerze, wiadomo było, że Eugen Polański nie zagra w meczu z Ukrainą i tak się zastanawiam, czy ta zmiana Łukasza Trałki to jest jakiś sygnał w, w tę stronę, że to Trałka jest w tym momencie bliżej wejścia w podstawowym składzie, bo chciał pan w jakiś sposób przećwiczyć wariant też, myślę, na, na Ukrainę.
Tak. Tak, tylko powiedziałem w ten sposób. Ukrainę mamy dwudziestego drugiego marca. Prawdopodobnie będziemy przymierzać w miejsce Eugena zawodnika, który będzie w najlepszej dyspozycji i w najlepszej formie. Wiemy, na co stać Ariela Borysiuka. Grał już w meczach eliminacyjnych. Natomiast w tym momencie, analizując grę naszych zespołów ligowych, wybraliśmy Łukasza Trałkę i no nie ukrywamy, że to jak gdyby było sprawdzenie Łukasza na tle tak wymagającego przeciwnika.
Dziękuję, proszę.
Mateusz Święcicki, Orient Sport. Panie trenerze, mam pytanie odnośnie Kamila Glika. Czy on poprosił o zmianę w przerwie, czy to była pana suwerenna decyzja i czy były jakieś kontakty, nie wiem, z trenerami innych klubów, którzy na przykład prosili pana, żeby któregoś z piłkarzy oszczędzić i, i zdjąć go z murawy wcześniej, tak jak było w przypadku trenera Tabareza z Cavani?
Tak, jeżeli chodzi o Kamila, z góry założyłem, że w przerwie zejdzie. To była moja decyzja, gdyż Kamil gra wszystkie mecze w klubie. Zaczął grać Damian, nie gra Marcin Wasilewski, więc siłą rzeczy chciałem, żeby Marcin grał cały mecz. Oczywiście obawy były, bo dostał tą kartkę i też w każdej chwili mógł dostać drugą. No i chciałem, żeby Damian też grał, bo ostatnio zaczął grać w lidze, więc tak to było, tak to wyglądało. Miałem zamiar jeszcze Roberta wcześniej Lewandowskiego ściągnąć, ale no chciałem jeszcze w tej końcówce zagrać na dwójkę napastników, sprawdzić właśnie z Ludo w środku, z takim bardziej ofensywnym Ludo i defensywnym pomocnikiem, plus dwóch napastników, więc to było to. No i oczywiście odnośnie Kuby Błaszczykowskiego, tu byliśmy w kontakcie z trenerem, który zależało mu, żeby Kuba zagrał przynajmniej te dwadzieścia, może trzydzieści minut, ale, ale nie, nie, nie zdecydowaliśmy się, aby go wpuścić od początku.
Dziękuję bardzo. Są jeszcze jakieś pytania?
Przed nami zgrupowanie w grudniu, jeśli chodzi o, o to tureckie zgrupowanie i, i powołanie kadry złożonej z zawodników występujących w polskiej Ekstraklasie. Jak spojrzymy na, na te mecze, czy za kadry Leo Beenhakkera, czy Franciszka Smudy, to, to wielu piłkarzy później do tej kadry się nie przedzierało, nie, nie grało regularnie. Jaką, jaki pan ma pomysł na to zgrupowanie właśnie w Antalii, na mecz z Macedonią i jak gdyby na ile pan ma dzisiaj skład wykrystalizowany spośród polskich piłkarzy?
No nie, mamy jeszcze trochę czasu. Na pewno jest grono nazwisk, czy jest Ileś nazwisk, no, które już gdzieś można od razu wymienić, którzy, zawodników, którzy kandydują do tego wyjazdu, ale no, na pewno też będzie decydowała forma przed ostatnią kolejką, bo te powołania będą rozsyłane przed ostatnią kolejką. No nie wiem, czy aż tylu zawodników się nie przebiło. Są tam zawodnicy, bo na, nawet wczoraj rozmawialiśmy na ten temat, którzy trafili do tej drużyny i niekoniecznie są w jedenastce, ale są mocnymi zmiennikami czy punktami, którzy, którzy mogą wejść i zastąpić tych, którzy są w jedenastce.
Dziękuję. Proszę tam na koniec.
Adam Kołecki, Visit Gdańsk Magazine. Panie trenerze, pytanie nie o mecz, a o stadion. Pojawia się taka opinia, że drużyna narodowa mecze o punkty powinna rozgrywać wyłącznie na Stadionie Narodowym w Warszawie, co oznacza, że takie stadiony i taka widownia jak te w Gdańsku byłyby skazane właściwie wyłącznie na mecze towarzyskie. Czy ma pan opinię w tej sprawie?
To już nie zależy ode mnie, wie pan. Mamy wspaniałe stadiony. Cieszę się, że dzisiaj mogliśmy rozegrać mecz na tak pięknym obiekcie przy komplecie publiczności. I każdy mecz na tych stadionach, no to dostarcza niesamowitych przeżyć, myślę.